Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, przychodzę do Was znowu z aktualizacją mojej pielęgnacji twarzy. Ostatnio troszkę nowych kosmetyków kupiłam, troszkę się u mnie w pielęgnacji właśnie twarzy zmieniło, więc postanowiłam, że Wam <laughs> nagram taki update, bo myślę, że tutaj te produkty są dosyć ciekawe i warte Waszej uwagi, więc nie przedłużając, od razu przechodzę do rzeczy. Jeśli chodzi o moją cerę, pewnie to już mówiłam w jakichś filmikach, ja mam cerę bardzo wrażliwą i okropnie suchą, przez to, że jakoś nie umiem się zmusić do picia codziennie dużej ilości wody. Mam z tym problemy i to się odbija niestety na mojej cerze, że widać po prostu, że jest dosyć mocno przesuszona. Staram się w ostatnim czasie to troszeczkę, wiecie, nadrobić, tak? Staram się jakoś kontrolować to, czy piję dużo wody, czy też nie. No i jest ogólnie troszkę lepiej, natomiast dużą różnicę zrobiły mi produkty, których zaczęłam teraz używać. Moja buzia rzeczywiście, no widać już powoli różnicę, więc myślę, że tutaj te produkty mogą Was zainteresować. I tak, jaką cerę mam, to już wiecie, natomiast staram się też używać kosmetyków przeznaczonych właśnie pod dany rodzaj cery. Raczej staram się za bardzo nie eksperymentować, wiadomo, jako osoba, która nagrywa filmy, testuję różne kosmetyki, natomiast zawsze staram się, żeby to były kosmetyki dobrane pod mój typ cery. Raczej, wiecie, z innymi rodzajami kosmetyków nie eksperymentuję. No i tak, nie przedłużając, już Wam opowiadam, czego używam. Jeśli chodzi o pielęgnację poranną, jak to wygląda, to wstaję rano i pierwsze co robię, to myję buzię. I tutaj używałam różnych rzeczy do mycia buzi i niedawno skusiłam się na zakup Foreo Luna. Jest to takie urządzenie typowo do mycia buzi i też do jej masażu. To jest, Wam powiem, odkrycie chyba mojego życia, bo po prostu jeszcze nigdy nie miałam tak po prostu wygładzonej buzi po użyciu tego urządzenia. Wszystko, co miałyście na buzi, jest rewelacyjnie domyte. Pory są oczyszczone. Dodatkowo można właśnie tego urządzenia używać jako masażer. Po prostu rewelacja, no. Nie będę mówić aktualnie o tym urządzeniu, jak ono działa i tak dalej, bo wydaje mi się, że żeby o nim opowiedzieć, trzeba osobny filmik, więc na pewno Wam nagram, czy w ogóle warto to urządzenie kupić, czy też nie, jak ono działa i tak dalej, i tak dalej. Więc tylko teraz pokrótce, że jest super i że właśnie używam go z rana. Do Luny używam jeszcze dodatkowo Foaming Sonic Facial Soap. To jest po prostu mydełko przeznaczone do takich urządzeń myjących. Mydełko do mycia twarzy z Clinique. I tutaj Jest on opisany jako delikatne mydło do mycia twarzy w formie pianki, stworzone specjalnie do mycia twarzy za pomocą szczoteczki sonicznej lub mechanicznej. Ja się właśnie na ten produkt zdecydowałam ze względu właśnie na zakup Luny i teraz z rana i wieczorem myję sobie tym duetem twarz i jestem mega, mega zadowolona. O tym produkcie też będzie osobny filmik hit czy kit, bo to jest akurat dosyć drogi produkt. On bez złotówki kosztuje 90 zł, więc no przed zakupem raczej wiecie, lepiej zobaczyć jakieś recenzje i tak dalej, więc ja o tym produkcie Wam opowiem nieco więcej właśnie w osobnym filmie. Ale tutaj tyle, jeśli chodzi o mycie mojej buzi. I jak już wiecie, mam skórę oczyszczoną, czy to rano, czy wieczorem, to oczywiście stawiam główny akcent na nawilżenie. I tak, jeśli chodzi o nawilżenie, rano używam kremu z Alterry, to jest jakiś Hydro Tages Cream. Jest to po prostu krem na dzień. Tutaj mamy, z tego co wiem, ekstrakt z jakichś biowinogron i z jakiegoś drzewa, natomiast ciężko mi powiedzieć, co to znaczy Weißer Tea. Nie z drzewa, tylko z herbaty, przepraszam. Ciężko mi powiedzieć, co to jest Weißer Tea, w sensie, że biała herbata. Dajcie mi znać, ja co prawda uczyłam się niemieckiego, ale troszkę dawno to było, ale z tego, co mi się wydaje, to jest po prostu ekstrakt z bio białej herbaty. Jeżeli się mylę, dajcie znać. I to jest krem, którego używam właśnie na dzień pod makijaż. Zanim cokolwiek nałożę, to właśnie ten krem. Natomiast pod oczy używam kremu z Rival de Loop. Ten krem już Wam pokazywałam w różnych filmach. To jest Revital Q10. I to jest po prostu fajny, nawilżający, lekki krem pod oczy. Tutaj mam trójpeptydy, tak to się mówi po polsku, i koenzym Q10. Powiem Wam szczerze, krem taki, powiedziałabym, zupełnie standardowy. On na pewno nie jest dla osób, które mają zmarszczki, na pewno nie jest przeciwzmarszczkowy. Jedyne jego działanie to jest działanie właśnie nawilżające, że ta skóra rzeczywiście czuć, że jest nawilżona. Jak później na niego nakładam korektor, nic mi się nie waży, nic mi się nie zbiera. Bardzo, bardzo fajny, lekki krem. Natomiast jeżeli pojawiają się u Was już pierwsze zmarszczki, czy Wasza skóra pod oczami jest bardziej wymagająca, no to tutaj raczej stawiałabym po prostu na coś mocniejszego. Natomiast jeśli chodzi o pielęgnację wieczorem, to też używam kremu z Alterry, też Ta sama tutaj, że tak powiem, kompozycja i winogrona, i właśnie powiedzmy, że ta biała herbata. To jest natomiast krem typowo przeznaczony na noc, więc tutaj przypuszczam, że on ma więcej bardziej takich składników aktywnych, natomiast tutaj akurat na tej tubeczce nie ma składu. Skład jest na kartoniku, który niestety wyrzuciłam, więc Wam dokładnie nie powiem. Natomiast przypuszczam, że on jest po prostu bogatszy niż ten krem, którego używam na dzień. Powiem Wam szczerze, że ten duet tych dwóch kremów bardzo lubię. Skóra jest rzeczywiście nawilżona, one się bardzo szybko wchłaniają i w ogóle aplikacja jest bardzo szybka i przyjemna. Natomiast mimo, że się szybko wchłaniają, to czuć, że na tej buzi coś jest nałożone. Ta buzia nie jest taka, wiecie, mega tłusta, natomiast czuć, że po prostu był przed chwilą nakładany krem i powiem Wam szczerze, że strasznie je polecam. One były chyba teraz w promocji jakoś za 6-7 zł w Rossmannie, dlatego się skusiłam na oba, bo ja lubię też używać, że tak powiem, całych serii, więc myślę, że tutaj działanie jest podwójne, jak się po prostu używa tych kremów razem. Natomiast, tak jak mówię, ja jakichś specjalnych jeszcze problemów z cerą nie mam, jakichś zmarszczek i tak dalej, i tak dalej, więc ja stawiam typowo na nawilżenie, bo to jest, że tak powiem, główny problem mojej cery. Więc jeżeli macie skórę taką samą jak moja, bądź podobną i też staracie się właśnie nawilżać przede wszystkim cerę, to tutaj bardzo Wam serdecznie te produkty polecam. I ostatnia rzecz, jaką Wam chciałam pokazać, której jeszcze, ale nie używałam, dopiero zacznę, to są takie kapsułki żelowe z też Rival de Loop. Tutaj przede wszystkim z tego co widzę, witamina E jest w tych kapsułkach. I te akurat, które ja sobie wybrałam, to są kapsułki typowo właśnie nawilżające. Zapewniają efektywną i intensywną pielęgnację zniszczonej i suchej skóry. Ja sobie będę taką kurację, myślę, robić raz w tygodniu. To jest taka, że tak powiem, rybka. Ją się, wiecie, łamie i ten olejek sobie wciera po prostu w całą twarz. Jak mi się sprawdzą te kapsułki, to pewnie przy okazji jakiegoś filmiku ulubieńców albo bubli dam Wam znać, natomiast jestem podekscytowana, bo tak jak mówię, no mam nadzieję, że to da mi jeszcze taki, wiecie, silniejszy efekt nawilżenia, no ale zobaczymy, jak się sprawdzą. Widziałam na YouTube właśnie kilka filmików z tymi kapsułkami, ich są chyba 3 rodzaje i podobno wszystkie są fajne, natomiast no zobaczymy. Okaże się, jak sama przetestuję. No i tak, jeśli chodzi o aktualną pielęgnację mojej cery, to jest wszystko. Nie nakładam żadnych produktów typu serum i tak dalej. Aktualnie na tym staram się opierać swoją pielęgnację, czyli typowo na oczyszczeniu, na masażu mojej cery i na nawilżeniu. I jak na razie, powiem Wam szczerze, jestem zadowolona. Moja cera idzie cały czas, mam wrażenie, w tym dobrym kierunku. Mniej jakichś takich zmian alergicznych też mi się na cerze pojawia, więc no myślę, że powoli do przodu. Chciałabym w przyszłości sobie właśnie jakieś serum też dodatkowo nawilżające jeszcze kupić.
Ale jakoś nie mam aktualnie pomysłu, jakie by to mogło być serum, więc jeżeli używacie jakiegoś fajnego serum na całą twarz, nawilżającego, odżywiającego, coś takiego, to dajcie znać w komentarzach, czy macie jakieś propozycje, co bym mogła przetestować. Bo tak jak mówię, to by był teraz jeszcze dodatkowy zakup, natomiast cała reszta mi odpowiada. Moja cera wydaje mi się, że czuje się super, więc nie mam zamiaru aktualnie niczego zmieniać. Jeśli chodzi właśnie o te dwa produkty, które są naprawdę dosyć kosztowne, tutaj będą osobne dwa filmiki na ich temat, bo wydaje mi się, że warto o nich powiedzieć trochę więcej, szczególnie, że właśnie one kosztują niemało, więc spodziewajcie się w przyszłości właśnie recenzji tej Luny mojej i recenzji krótkiej hit czy kit tego właśnie mydełka z Clinique. No i co? Z tego co widzę, to tyle. O wszystkich produktach, których aktualnie używam, Wam już powiedziałam. Tak jak mówię, dajcie znać, jeżeli znacie albo używacie jakiegoś bardzo, bardzo fajnego serum do twarzy. Dajcie znać, czy filmik Wam się podobał, czy co byście zmieniły w mojej pielęgnacji, czy co polecacie z tych produktów, bądź też nie, z tych produktów, które ja aktualnie używam. Polećcie też jakiś fajny krem pod oczy, jeśli macie ochotę, bo on mi się za niedługo skończy i będę szukać na pewno czegoś innego, czegoś nowego. No i co? Zapraszam Was serdecznie na mój fanpage na Facebooku. Tam na bieżąco macie informacje o najnowszych filmach. I jako że wróciłam też na mojego bloga, to informacje o nowych notkach też właśnie na Facebooku Wam dodaję, więc możecie być na bieżąco. Jeśli filmik Wam się podobał, zapraszam do kciukowania w górę i oczywiście do komentowania. Pozdrawiam Was gorąco, trzymajcie się, pa pa!